Dzisiaj na poligonie gruzowiskowym w Wieprzu odbywa się trening zespołów ratowniczych specjalności gruzowiskowej klasy 0 i klasy pierwszej. Są zespoły z województwa małopolskiego, z Małopolskiej Specjalistycznej Grupy Poszukiwawczo-Ratowniczej, z OSP Niepołomice, z OSP Goszcza, z OSP Mników, z OSP Wieprz oraz funkcjonariusze z Komendy Wojewódzkiej oraz z jednostki ratowniczo-gaśniczej nr 2 w Andrychowie. Założeniem dzisiejszego treningu jest lokalizacja osób zasypanych, zagruzowanych w strukturach zawalonego budynku po wybuchu gazu propan-butan. Będziemy wykorzystywać w tym celu psy ratownicze. Dodatkowo będziemy wykorzystywać techniki linowe, by dotrzeć jak najbliżej, jak najbezpieczniej razem z psami ratowniczymi na gruzowisko. Miejsce, w którym się znajdujemy, jest imitacją domku jednorodzinnego po wybuchu gazu propan-butan. Dlatego ta struktura jest nieprzewidywalna dla psa, jest niestabilna, jest w niektórych momentach niebezpieczna, dlatego też wykorzystuje się psy ratownicze, ponieważ są jednym z najlepszych narzędzi do lokalizacji osób zasypanych, zaginionych w strukturach gruzowiska i potrafią, używając swoich zmysłów, wskazać ratownikom, gdzie znajduje się osoba zasypana w strukturach gruzu. Podczas realnej akcji na gruzach zawalonego budynku mamy elementy bardzo przeszkadzające, na które pies nie może zwracać uwagi. Są to między innymi jedzenie, które jest w lodówce, która jest przysypana w strukturach gruzu. Jest to kuchnia z całym swoim asortymentem. Są to pokoje dziecięce z zabawkami, z piłkami i takie elementy też tutaj mamy na poligonie po to, by psy tak naprawdę nie rozpraszały się przedmiotami, które są w życiu codziennym. Mają na nie nie zwracać uwagi, mają zająć się tylko i wyłącznie swoją pracą, czyli zlokalizowaniem osoby zasypanej w strukturach gruzu jak najszybciej, bo każda minuta jest bardzo cenna dla ratowania życia ludzkiego, kiedy jest zagrożone, kiedy ten człowiek czeka na tą pomoc w strukturach gruzów.
Pies zlokalizował dwa źródła wydobywania się molekuł zapachowych żywego człowieka.
Tak jest! Uhu! Super! Super! Gdzie to tam jest? Wow, koleczko, super!
W tym momencie będzie odbywał się trening z psami ratowniczymi na drugim gruzowisku i tutaj będziemy mieli techniczne kryjówki. Mamy pryzmę opon, która jest genialnym, niestabilnym podłożem. Mamy tam właśnie kryjówkę i jeden z pozorantów jest ukryty w kryjówce. Psy będą musiały dotrzeć do niego po niestabilnej pryzmie opon, zlokalizować i oszczekać. Mamy tutaj różne techniczne kryjówki, między innymi też kryjówkę na wysokości na około 4 metrach. Pies będzie musiał poradzić sobie z ziemi, zlokalizować molekuły zapachowe, które będą z góry spadać i będą niesione przez wiatr, który dzisiaj jest około 5-6 metrów na sekundę. No i trzecia kryjówka to kryjówka <clears throat> na osuwisku żwirowym. Mamy pozoranta, który jest w strukturach bardzo sypkich. Jest przysypany żwirem, więc tych molekuł zapachowych jest bardzo mało, które się stamtąd wydobywają. Oczywiście jest to bezpieczne dla jego życia i zdrowia. No i za chwilę pierwszy pies przystąpi do akcji poszukiwawczo-ratowniczej na naszym drugim technicznym poligonie gruzowiskowym.